To rzeczywiście takie proste zarabiać tysiąc złotych w ciągu godziny. Kliknij link, aby uzyskać więcej informacji.
Nie dam ci telefonu, jedziemy na policję, bo cię okradli.
Nikt mnie nie okradł.
Jak się nie okradł, to gdzie masz pieniądze? Co to jest?
Chciałam się dowiedzieć, co z moimi pieniędzmi.
Wszystko razem u pani jest do wypłaty czterdzieści trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery dolary.
Niech się dzieci przekonają, że nikt mnie nie, nie oszukał, bo, bo...
To na kredyt na czterdzieści tysięcy.
Zaraz kredyt będzie anulowany.
Pani po prostu im pokaże i udowodni, że pani dostała po prostu pieniądze, które pani zarobiła. Tak, zaraz pani zatwierdza, proszę panią.
No właśnie wysłałaś złodziejom osiemnaście tysięcy złotych. Gratuluję.
Jestem prezes Narodowego Banku Polskiego. Dzisiaj jest twój szczęśliwy dzień.
To, co mógłbym polecić każdemu z Polski, aby zarobić dużo pieniędzy, to skorzystanie z platformy inwestycyjnej, którą robię.
Projekt ten został zaprojektowany, aby stać się twoim wsparciem finansowym, zapewniając ci możliwość życia pełnią życia.
Teraz każdy Polak może zarobić nawet do dwóch tysięcy złotych tygodniowo.
Coraz częściej w internecie pojawiają się reklamy, które zachęcają nas do inwestowania przy pomocy różnych platform. Pani Grażyno, co czy kto panią przekonał, żeby zainwestować?
No, tam to był, widziałam właśnie Kaczyńskiego, był Tusk, był Morawiecki. Ja myślę, no jeżeli takie tuzy inwestują, no to czemu ja mam nie zainwestować?
Ano skusiło mnie twarz mojego faworyta, pana Kaczyńskiego. Kliknęłam.
Za chwilę dowiemy się, co było dalej, ale najpierw zacznijmy od pewnej reklamy, którą zobaczyłem w internecie. Bohaterka jednego z moich reportaży miała znaleźć złoty środek na to, jak uzyskać duże pieniądze. I kto o tym opowiada? To w tym miejscu pani Beata spała ze swoimi synami w komórce na drewno. Na pewno nie jest to miejsce, w którym powinna nocować żadna osoba, a szczególnie dzieci. Jeszcze niedawno mieszkała z dziećmi w stodole, a teraz kupuje własny dom.
Wszystko zmieniło się, gdy znalazła platformę, która automatycznie handluje na giełdzie.
Podstawowe pytanie, to ja czy nie ja?
No, jak widać, to ty, ale głos już nie twój. Zostałeś sklonowany. Wystarczy do tego proste narzędzie, które potrzebuje urywek głosu. Jest to sztuczna inteligencja. Wrzucamy ten plik, próbka audio, oto mamy efekt.
Była zadłużona. Państwo odmówiło jej pomocy po stracie męża i musiała żyć w takich warunkach.
Początek tego materiału w tym wypadku jest oryginalny, a całą resztę już zrobił mocne cięcie, wkleił tą sfejkowaną wypowiedź, tak?
Głos już miał,
Głos miał, a następnie na resztę materiału narzucił prawdopodobnie ściągnięty z internetu e, jakieś wideo prezentujące e, inwestycje.